Cześć, tu Maksym i kanał Maksymalnie. Ze mną jest Patrycja Sobolewska, czyli finalistka Top Model tegorocznego. Postanowiłem zaprosić Patrycję do wspólnego odcinka. Poprosiłem ją o coś, o co prosiliście w komentarzach, czyli siedem dni na diecie modelki.
Hej wszystkim! No to wiesz, że ja jakby taką typową modelką nie jestem, bo bardzo lubię słodycze, więc próbuję gdzieś tam...
Ale wszyscy lubią słodycze, więc to jest grzeszek każdego z nas.
Tak. Tak, więc najważniejsze też w tym wszystkim chyba jest to, żeby zachować tą równowagę pomiędzy zdrowym jedzeniem i korzystaniem jednak z tego, co lubimy. No jak pewnie też wiesz, modelka jednak pracuje swoim ciałem, swoim wyglądem, więc on też musi być zadbany, więc nawet jeżeli sobie na chwilę odpuścimy, to jest bardzo widoczne w tej pracy. Dlatego ta równowaga w jedzeniu, jak i w życiu jest bardzo istotna.
No dobra, to słuchajcie, teraz my sobie znikamy z Patrycją. Patrycja przygotuje dla mnie specjalny plan, pod który spróbuję się dostosować, no i przeżyć taki tydzień. Będziemy się zdzwaniać na pewno na kamerce i będę zdawać relacje, także Patrycja, nie mogę się doczekać.
Ja też. <laughs>
Słuchajcie, Patrycja wysłała mi cały plan, ja już byłem w sklepie, zrobiłem potężne zakupy, kupiłem jedzenie za prawie trzy stówy, no i zobaczymy, jak będzie. Trzymajcie kciuki, ja będę starał się tutaj cały czas pracować. Mam dużo wody, mam cytrynę, mam e, dużo warzyw. Patrycja mi powiedziała, że będzie trwać w tym wyzwaniu razem ze mną, bo ma ważną sesję, dlatego Patrycja, przygotowujemy się razem do sesji, nie? Trzymam za ciebie kciuki, od jutra zaczynamy, dzisiaj ostatni posiłek, a potem rutyna. Siemanko, dzień pierwszy. Na śniadanie mam jajecznicę z dwóch jajek i połowę awokado, do tego ciepła woda z cytryną. Tak się prezentuje śniadanko. Dwa jajka, pół awokado, ciepła woda i dodam sobie cytryny. Jest to tak mdłe. Jeszcze to awokado. No jadłem może ze trzy minuty. I to tyle. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać dalej. Właśnie pakuję sosy plus trochę papierkowej roboty. Łosoś z pomidorami i cytryną to posiłek numer dwa, także biorę się za przygotowywanie. Tak się prezentuje sałatka. Jest tu łosoś, sałata, pomidory koktajlowe i cytryna. No to teraz to, co tygryski lubią najbardziej, czyli FIFA. Jadę wysłać sosy i do sklepu. Paczki wysłane, wróciłem do domu, teraz troszeczkę popracuję przy kompie. Pomyślę sobie nad nowymi wyzwaniami, a jeżeli wy macie jakieś propozycje, to piszcie koniecznie w komentarzach. Ja wszystkie komentarze czytam, wszystkie biorę pod uwagę. Czas przygotować obiad, pierś z kurczaka w formie sałatki z sałatą. sto pięćdziesiąt gramów piersi z kurczaka przyprawione pieprzem ziołowym, bazylią oraz papryką ostrą. No i będę to smażył na dziesięciu gramach oliwy z oliwek. No i sałatka gotowa. Trochę tego jest. Przyszła mi nowa płyta, ale nie mam gdzie jej Włożyć, więc po prostu ją postawię. To, co ja zjadłem, to nie wiem, jest osiemset kilokalorii. No to osiemset kilokalorii ja potrafiłem zjadać na śniadanie. Jestem głodny. Czego mogłem się spodziewać? No ale teraz pojeżdżę sobie na rowerku, a później mam humus, także jakoś wytrwam. I na koniec jeszcze jedna trzecia humusu i marchewka. Siemanko, dzień drugi, wstaję i na śniadanie mam zielony koktajl. Z tego co widziałem jarmuż, ale też jest pomarańcza, jest cytryna, więc będzie taki... W środku jest jarmuż, ogórek, pomarańcza oraz sok z cytryny i wszystko zaleję wodą z kokosa. Na bank jest to bomba witaminowa. Mm. Myślałem, że będzie to smakować gorzej, ale nie jest źle. Oczywiście piłem lepsze rzeczy w swoim życiu. Wypiłem ten koktajl i jestem głodny. Drugi posiłek nadciąga. Mam sałatkę z burakiem i kozim serem, do tego orzechy włoskie i sałata. I tak wygląda moje drugie śniadanie. Sałata, burak, ser kozi i orzechy włoskie. Mm, jaka pyszna sałata. I proszę, kurczaczek się robi. Tutaj będzie kasza kuskus, sześćdziesiąt gramów i do tego warzywa na patelnię. Powiem wam, że jestem zadowolony z tego dania. Nie wyszło suche, także biorę się do jedzenia i nie mogę się już doczekać. Niby tylko pierś z kurczaka, odpowiednio przyprawiona, do tego warzywa na patelnię i voila. Trochę mało, no ale dobry był ten obiad. A niedługo jadę do ziomka, będziemy sobie pykać w fifę. Wróciłem do domu i muszę wam powiedzieć, że jestem głodny. Mam malutko energii, malutko energii. Zobaczmy jutro, bo jutro będę trenował. I tak, pedałuję w klapkach. Po rowerze czeka mnie kolacja, czyli jeden wafel ryżowy i jedno jabłko. Moja kolacyjka to jest to. Jutro dzień kolejny, nowe, pyszne posiłki z sałatą. Siemanko, właśnie wstałem, dzień trzeci. Na śniadanie mam e, wafla ryżowego z humusem. Przyjechałem do fryzjera, ale jestem głodny, dlatego teraz zjem sobie humus z waflem. Tak to wygląda. Na całe szczęście za mną dopiero śniadanie, więc nie miałem okazji jeszcze być głodnym. Patrycja wysłała mi filmik, że się trzyma, że ma się dobrze, także w porządeczku. E, wiadomo, Patrycja pewnie waży dwa razy mniej niż ja, dlatego ja potrzebuję dwa razy więcej jedzenia, a jem tyle co ona. A za chwilę jadę do firmy, bo muszę zmontować odcinek dla was. Teraz na maksymalnie będą pojawiać się odcinki często siedmiodniowe z diet, odcinki z jajem, odcinki maksymalne, takie jak były kiedyś. Więc napiszcie teraz w komentarzu, jaki odcinek chcielibyście zobaczyć na kanale Maksymalnie. Burczy mi w brzuchu na głos.
Jadę sobie właśnie na trening. Tak wygląda człowiek, który zjadł tysiąc sto kalorii i zrobił ciężki trening. Wróciłem do domu i biorę się za robienie posiłku. Wziąłem prysznic. A oto moja kolacja, czyli dwie łyżki miodu z jogurtem naturalnym i orzechami laskowymi. Mega słodki ten jogurt z miodem. No ale dobry. Siemanko, dzień kolejny, jadę właśnie do sklepu dokupić sobie wodę. A jakby ktoś nie wiedział, to śnieg pada. Maksymalne śniadanie, serek wiejski z pomidorami. Zakupy zrobione, jadę jeść. Drugi posiłek, czyli moja ulubiona sałatka z łososiem. Za chwilę wjedzie shake um, taki z kolacji, a obiad sobie zostawię na później, więc shake bananowy z cynamonem, z orzechami. Średni banan, kilka mrożonych truskawek, dziesięć gramów orzechów laskowych i trochę napoju ryżowego. Teraz dam doblendować. I na to cynamon, gotowy shake. Mm. Teraz FIFA, potem będę robić tajską zupę, więc nie mogę się doczekać, bo są krewetki. Zupa tajska z krewetkami, tutaj mamy kreweteczki już w środku, dużo warzyw. No muszę się wam pochwalić, zupa wyszła super, jest jej dużo. Ostatni posiłek na dzisiaj, kreweteczki, niam niam. Czuję się całkiem lekko, natomiast energii mam tak sobie, średnio wam powiem. Dzień kolejny. Dzisiaj pospałem bez budzika wreszcie, ale mam jakiś dziwny, straszny kaszel. Wstaję i ogarniam szamkę. Maksymalne śniadanie, dwa jajka na twardo z sałatą. Należy pamiętać, że ta dieta modelki to nie tylko jedzenie, ale także picie co najmniej dwóch litrów wody, to i tak zawsze tyle piję. No i za każdym razem rano do śniadania woda ciepła, przygotowana z cytryną. Dobrze, że już jest tak naprawdę finish tego wyzwania. Brakuje mi czegoś, brakuje mi moich posiłków, brakuje mi zjedzenia jajecznicy na śniadanie, e, wypicia kawy czy cokolwiek innego. Natomiast podejrzewam, że na tej diecie, gdybym wypił kawę, też nic by się nie stało. W każdym razie nie chcę. Tak oto prezentuje się królewskie śniadanie. Zobaczcie, jak się jajko zrobiło. Jajko spoko. Mogło być z majonezem. Drugi posiłek, hummus i marcheweczka. Lubię bardzo. A ponadto praca przy kompie. Czuję się cały czas taki bez energii, zmęczony, dużo sikam, ale generalnie no nie chce mi się wychodzić z domu. Sprzątam mieszkanie, bo trochę syf. Wysprzątane i nie mogę się ruszyć, bo jest zmyta podłoga. Ale zrobiłem sobie znowu sałatkę z burakiem, serem kozim i orzechami. Mieszkanie wysprzątane, ja się ogarnąłem, jadę teraz do ziomka, będziemy grać w FUT Champions, bo dzisiaj jest liga weekendowa.
Faul, tak, ale sędzia stosuje przywilej korzyści.
Wróciłem właśnie od kolegi i jestem głodny. Dobrze, że końcówka. Cieszę się, że końcówka. Umieram z głodu. Dobranoc.
Siemano, dzień kolejny. Z tego co wiem, to dzisiaj jest jajecznica. No wreszcie to wygląda jak śniadanie. Jajecznica z trzech jajek, troszeczkę cebuli, do tego pomidorki i kromka razowego pieczywa. No i co? Zjadłem śniadanie i zostaje mi jeszcze tylko trzy posiłki, czyli jakieś osiemset kilokalorii. Na chłopa, który waży dziewięćdziesiąt kilogramów, tysiąc sto kilokalorii na dzień to jest nic. Nie mam siły, nie mam energii, jestem przemęczony, chce mi się spać, siedzę w domu, nigdzie nie wychodzę. Zaczęło mnie coś rozkładać. Idę do apteki. Idę się leczyć. Wróciłem do domu, wziąłem leki i odpoczywam. Teraz czuję, że zalewają mnie poty, także super. No ale dobra informacja jest taka, że właśnie otrzymałem swój nowy kawałek i sobie go słucham. I już niedługo będziecie mogli go również wy posłuchać, ale o tym dowiecie się z mojego Instagrama, Maksym Ziółkowski, możecie sobie wpadać. Tymczasem e, mam straszny kaszel, mam nieduży katar, dodatkowo jestem osłabiony, mam dreszcze, trochę się pocę, więc czas na film. Kołderka, wypoczywanko i herbatka z cytryną gorąca. Siemanko, dzień ostatni, wstałem i wstałem. Kasłałem, źle mi się spało całą noc. No ale takie życie, czasami trzeba pochorować, żeby potem było dobrze. A oto śniadanie, czterdzieści pięć gramów płatków owsianych, do tego borówki i dziesięć gramów orzechów laskowych. Wszystko robione to na napoju ryżowym. Pakuję właśnie sosy, więc jakbyście chcieli, to wpadajcie na maksymalne sosy kropka p l, bo tam na komplety minus dwadzieścia pięć procent i na pojedyncze sosy minus piętnaście procent, więc wbijajcie. Moje drugie śniadanie to wafel ryżowy i jabłko. Niestety wafle ryżowe mi się skończyły i zapomniałem kupić, dlatego zjem jabłko, a wafel dojem później. Jadę zaraz na trening, troszeczkę się wypocić. Mam nadzieję, że dam radę, bo jestem jeszcze delikatnie osłabiony. Jadę na trening. Wróciłem do domu po treningu zmęczony, zadowolony mm, i muszę zjeść coś. Byłem na zakupach przy okazji, także kupiłem brakujące składniki. Taki oto obiadek po treningu, mniam, mniam, mniam. Warzywka na patelni z kurczakiem i kasza. Ej, właśnie ogarnąłem, że dzisiaj jest ostatni dzień tego wyzwania. Napiszcie teraz w komentarzu, kto dotarł do ostatniego dnia wyzwania. Ja jeszcze dzisiaj będę coś robił do jedzenia na kolację, a tymczasem sobie chilluję, odpoczywam, bo jestem zmęczony zarówno po treningu, jak i po tym wczorajszym rozkładaniu mnie przez chorobę. Ciekaw jestem, jaka będzie waga na sam koniec tego wyzwania. Pokażę wam wagę, pokażę wam, co się zmieniło i czy się coś zmieniło. Zobaczycie zresztą.
Cześć. <laughs> Jak tam?
Hej, no jak tam?
Kurczę, wiesz co?
Dałeś radę?
Tak, tylko yy, brakowało mi jedzenia.
Mi też, mi też.
Bardzo. Brakowało mi, brakowało mi tego, żebym mógł sobie pójść i zjeść coś gdziekolwiek, wiesz.
No powiem tobie, że y, miałam to samo. Faktycznie to było dosyć y, ciężkie wyzwanie. Fajna taka y, zajawka mi się wkręciła, żeby poszukać coś na przykład zdrowe, że warto gdzieś tam y, mieć takie inne przekąski niż jakieś słodycze, że y, bez nich też da się żyć. Bardzo się cieszę, że zrobiliśmy coś takiego, bo to na pewno było takie ciekawe doświadczenie i na pewno na plus, ale faktycznie jedzenia brakowało.
Mhm. Ja się trzymałem planu, zrzuciłem cztery kilogramy w ciągu tego czasu. Wiadomo, że to woda i tak dalej, ale, ale wiesz, no mało energii plus wykonywałem treningi, więc no to było tym bardziej ciężkie.
Zdrowe odżywianie wydaje mi się z rozsądkiem, to uważam, że to jest naprawdę potrzebne. Nie ma co też czasami iść w ślepo jakieś takie rzeczy.
Ja też jestem zadowolony.
Robiłam y, dobre sałatki, słuchaj, nawet mnie ludzie chwalili, że bardzo dobrze mi to wychodzi. Polecam bardzo.
Polecam bardzo, Patrycja Sobolewska. No dobra, to bardzo ci dziękuję i fajnie, że trwałaś w tym ze mną. Tak jak mówiłem, podczas tej diety schudłem około czterech kilogramów, wydałem jakieś trzy stówki na cały tydzień, także nie jest źle. Już za tydzień o godzinie siedemnastej czterdzieści pięć właśnie w niedzielę widzimy się w nowym maksymalnym odcinku. Tymczasem pamiętajcie o tym, że jeśli coś wam nie leży w odcinkach, piszcie to w komentarzach. Pamiętajcie również, żeby napisać propozycję w komentarzu na wyzwanie dla mnie. Zostawiajcie łapę do góry, subskrypcję, no i widzimy się w następnym maksymalnym odcinku, czyli właśnie za tydzień o siedemnastej czterdzieści pięć. Do zobaczenia, pa!